Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Cyfera, to jest Minecraft i gramy dzisiaj, słuchajcie, w coś specjalnego, bo gramy dzisiaj w cywilizację. Robimy pojedynek wyspy zwykłej kontra wyspa nederowa kontra wyspa Kresu. Tańsze gry? Więc zapraszam cię na G2A, pierwszy link w opisie. Zobaczymy, która z wysp jest najlepsza. Przygotujcie sobie komendę i wypuśćcie już swoje teamy, ponieważ możemy rozpocząć. Słuchajcie, mamy dzisiaj coś specjalnego, czym jest dokładnie ta skrzynka. Gra działa to w ten sposób, że tą skrzynię musimy karmić jedzeniem. I w momencie, kiedy ją nakarmimy, będzie ona wypluwać nam różne losowe przedmioty. Więc musimy, słuchajcie, dzisiaj karmić skrzynię, feed the chest normalnie zrobić, ale najpierw zetniemy pierwsze, jedyne drzewo mojej cywilizacji, w której gram. Gram w teamie czerwonym, czyli w teamie klasycznym, zwykłym, że tak powiem, zwykło-światowym, ale mamy także, słuchajcie, wyspy nederowe i wyspę Kresu. Zobaczymy, która z wysp będzie najlepsza, słuchajcie, i która cywilizacja wygra tu wszystko. Dobra, potrzebujemy jakieś sadzonki, mam nadzieję, że zebrałeś pięknie po prostu. I musimy, chłopaki, odsadzać. Mamy bardzo zwiększony random tick speed w tym momencie i musimy to jak najlepiej wykorzystać, słuchajcie. Dobra, przede wszystkim naszym plusem jest to, że mamy jagódki, a jagódki są o tyle spoko, że karmią od razu naszego chesta. Generalnie, słuchajcie, każde jedzenie daje od 1 do 3 punktów jedzenia, więc musimy się postarać nakarmić naszą skrzynię jak najprędzej i skraftować ich nawet więcej, szczerze mówiąc. Dobra, pierwsze co, zrobiłbym sobie nawet nie kilof, tylko od razu motykę, ponieważ nie ma tutaj, słuchajcie, więcej cobblestone'a niż to, co tutaj jest. Więc nie opłaca nam się tak naprawdę go zbierać w tej chwili, a bardziej opłaci nam się ścinać przede wszystkim drewno, ale po drugie też szykować. Dobra, dostaliśmy, słuchajcie, jajo aksolotla na starcie. I mamy tutaj jakieś drugie jajo. Co to jest, kurde, belenomyt? Co ty, kurde, kumplu, dostałeś? Możesz mi tutaj pokazać. W ogóle zapraszam serdecznie na Discorda eventowego. Donki, okej, siema Donki. Ja myślę, że to jest, słuchajcie, jedyna opcja na zdobycie skóry dla nas, nie? Na enchant jakiś. Let's do it, kurde, let's go, moi drodzy! Jest, mamy skórę, jest git, tylko potrzebujemy, słuchajcie, jakiś klasyczny chest, wiecie, wydaje mi się. Słuchajcie, myślę, że możemy jagodami karmić, bo szczerze to nie robi różnicy, jakie jedzenie dajemy, a jagody jakby szybciej się farmi, nie? Niż zboże, tak szczerze, agent, więc ja bym totalnie olał szczerze to zboże. Walić zboże, że tak powiem. To jest lepsze, to jest, człowieku, biznes przyszłości, rozumiesz? Dobra, ja muszę sobie jeszcze jedną rzecz zrobić. Zrobię sobie kill-off i zrobię sobie łopatę, bo mamy tylko tutaj wyjątkowo mało stone'a, nie? Chociaż kurde, może być nawet taka łopata. Jagoda przede wszystkim nie potrzebuje, słuchajcie, Boże, jak to się nazywa? Nie potrzebuje wody, nie? A to jest chyba najwygodniejsze ze wszystkiego. Słuchajcie, jak wam idzie? Możecie mi powiedzieć tutaj, bo widzę, że tutaj zbiory owocu refrenu są całkiem, całkiem owocne, tak?
Fenomenalnie.
Mam pytanie, czy u kogoś ten refren wygląda w ten sam sposób, co u mnie?
Czekaj, to tutaj było?
Tak, u mnie.
Okej, u ciebie też tak to wygląda, czyli to nie tylko u mnie, dobra. No w każdym razie życzę wam powodzenia. Pamiętajcie, żeby się nie przenosić między barierami w międzyczasie, nie? Dzień dobry, drużyno niebieska, jak tam wam idzie? A nie, czekaj, wszedłem kurwa na swój kanał, fuck. Tak. No widzę, że tutaj kurczę blade ładnie poszła farma elegancko normalnie na dole. O kurde, ale skąd Dexon ma jagody?
Diatom to zdrajca! Nie wierzę. Delebele, zbiór po prostu tego, dobra. Ej, słuchajcie, dobudujcie więcej, kurczę blade farm. Czekaj, tu mamy trapę chesta. I w tym momencie wydaje mi przedmiot, dostałem netherite'owy hełm! Omygy! No i pięknie, ładnie. Dobra, karmimy po raz kolejny. Prawie się udało załadować do pełna. Także myślę, że jak ten chleb, kurde, dorobię, wezmę połowę, poświęcę. O, jeszcze przybrakło, dobra. O, ja pierdyle. 160, serio? Nie chcę, żeby mi ktoś zgarnął, kurde, bele, tego napełnienia chesta. Więc może sobie gdzieś tutaj... O, tutaj pójdę, kurde, zbieramy sobie czym prędzej. Zbieramy, zbieramy. Mam nadzieję, że nikt nie podejdzie. No nie, no kurde, zabrali mi napełnienie chesta, dobra. Ile mamy? Kolejne napełnienie i dostałem banner. Super, bardzo fajny przedmiot, chcę powiedzieć. To moja farma. Dobra, idę sobie, elo. No nie, no. Tu mnie wygonił, tam mnie wygonił. Ja pierdyle, no tyle, kurde bele. Panowie, zróbmy więcej tej uprawy, naprawdę. <laughs> Ja też chcę zbierać. Nie chcę być gorszy od pozostałych, kurde, i nie mieć gdzie zbierać. Dobra, cyk, cyk, diamencik! Oh yeah! Pięknie. I lecimy, kurde, z porą nocną, moi drodzy, że tak powiem. Teraz trzeba by trochę oświetlenia, myślę sobie, na wyspach zafundować. Chociaż to chyba nie jest konieczne. Jagody chyba będą nawet po ciemku całkowicie rosły, więc ja się nie muszę tym przejmować. Aczkolwiek mówię wam, wszystkie teamy na szybkości zdobyły te dzięki innym. Chociaż teraz, z tego co wiem, możliwe jest respienie potworów, słuchajcie, więc musimy uważać, że przypadkiem jakiś gagatek z przeciwnego teamu nie zrespił nam na granicy jakiegoś gasta czy coś, nie? Bo to mogłoby być przewalone po prostu. Dobra, tu się nic nie dzieje. Ja bym sobie tak przy okazji zobaczył, czy coś, kurczę blade, nie dzieje się pod naszą wyspą. Czy jest tutaj ktoś? Nie, są tylko jajka. Dobra, więc w sumie to walił. Idzie pozostałym drużynom. Halo, halo, na czacie, proszę mi tu napisać. Czerwoni, niebiescy, kurde, żółci, jak wam idzie? Możecie mi tutaj powiedzieć. Jestem bardzo ciekaw, co tam idzie pozostałym, kurde. Lujowo, słabo. <laughs> Dobrze, o kurde. Jeden, słuchajcie, pozytywny człowiek tylko w tym wszystkim normalnie się nam tutaj zebrał. Także gratuluję pozytywnego nastawienia mimo wszystko. No, myślę tak, że drop jest, słuchajcie, bardzo niebezpieczny, ponieważ no mamy 250 ileś itemów w Minecrafcie i pamiętajcie, że jest szansa na każdy z nich, więc zdobycie konkretnego przedmiotu nie jest zbyt proste. Dobra, agent teraz tutaj sobie farmi, więc ja tobie oczywiście dam. Siema. I dostałem snowblock. Bardzo fajnie, bardzo zimno mi, że tak powiem. Schodek, okej. Dostałem, kurde, chyba rybę. Command block kolejny, czy lapis? Chyba lapis był. Mamy drewno, okej. No i teraz chyba nic tutaj sensownego nie trafiliśmy, <laughs> okej. Czemu to jest proszę koral? Dobra, co nie zmienia faktu? O, zrobiłem sobie screenshota, nie? Także siema. Dobra, o nie, ja chciałem skorzystać akurat. Dobra, Oskar, kurde. Wszystkie moje nadzieje zostały zniszczone teraz przez ciebie. Jak się z tym czujesz? Pewnie dobrze. Dobra, w każdym razie pozbieram sobie troszeczkę liści. Nie są mi one potrzebne, dobra. Antku, ty wychodzisz, to ja sobie skorzystam z swojej farmy w tym czasie. Tak, żeby, kurczę, nie było problemu. Ja jestem szczęśliwy, bo mam 2 z 4 części seta, nie?
Antku, mogę, prawda? Jakby ten... No bullying me, please. Lecimy dur, moi drodzy, kurde, turbo speed, bo zaraz będą opadać ściany, mamy jeszcze 7 minut! Dobra, Antku, rozumiem, mam sobie stąd iść, czy zrobisz jeszcze jedną farmę? Zrobisz jeszcze jedną... Jezus Maria, widzowie, bohater. Normalnie, kurde, serduszko dla niego w komentarzu napiszcie. Dziękuję ci, człowieku. Będę miał swoją własną farmę, nie będę musiał, kurde, bele komuś podbierać cały czas, bo on zrobi ją dla mnie, widzowie. To jest nasz bohater, słuchajcie, to jest bohater. Dobra, słuchajcie, za minutę znikają bariery. Co jest, Antku? Gdzie ty, kurde, jesteś? Tu jesteś, wariacie. Dobra, co masz? Co to jest, kurde? Czy to jest jakiś Ravager czy coś? <laughs> To jest dobre, dobra. No nie wiem. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck! Nie, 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 nie mnie! <laughs> Wiejcie! <laughs> Ja pierdyle mi sklikłem! O fuck. Mamy problem. O, tu, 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 tu patrz, nie tam, okej. Jezus, Antku, ja cię przepraszam, nie, bo ty go zebrałeś. To miała być nasza tajna broń, słuchajcie. A przeze mnie... O, został zrespiony na wyspie. O, fuck. Półtorej serca, no przefenomenalnie. Za chwilę dosłownie opadają, kurde, ściany. Dobra, panowie, ja bym potrzebował lepsze jedzenie, bo mimo wszystko tak stwierdzam, że wyrzuciłem te nasionka byle gdzie, ale to nie był... Aha, music disc, super. To nie był do końca dobry pomysł, nie? Bo w sensie to ja jednak lubię ten chleb, bo daje dużo więcej saturacji niż jakieś tam jagody, więc tak, odbiło się na mnie to dosyć szybko, nie? Muszę to naprawić. Muszę naprawić jak najprędzej, szczególnie, że oni już mogą do nas iść, nie? O, team, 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 team żółty, team żółty, team żółty. Panowie, panowie. Orient, Orient Express, Orient Express, proszę do mnie, jeśli ktoś ma jakieś zbrojki. Dobra, potrzebuję jakichś bloków, kurde, mam drewno, mam drewno, mogę drewna użyć. Ohoho, panie drogi, kurde, lebele. Wodę bym przytkał trochę może. Ty masz siekierę ode mnie, Antku. Dobra, kurde, pierwsza walka poważna, że tak powiem. Gorzej, że nie mam tarczy, nie? Dobra. Siemano, koledzy. Siemano! Dobra, tu wam zrobię taki prank, kurczę blade. Netherite Sword tutaj jest. Oho. Dobra. Pięknie, ładnie, kurczę blade. Horchus fruit. Okej. <laughs> Ale giga, powiem tyle. Mamy Horchus fruta. Ja nie mam siekiery. Dobra, niech ktoś jeszcze farmi jeden z naszych. Chyba Nomyt został na wyspie. Musimy się w ogóle oglądać, żeby tamci nas nie zaszli. Okej, nie wiem, co to było. Warew kosa. Kurczę, leblady. Warkosa w ogóle zmienił kolory swoje. Dobra, zrobię sobie tak. Dobra.
Wycofany, wycofany, słuchajcie, porobieni, porobieni na tym moście. Nie ma szans, on kurde nie ma jedzenia nawet porządnego. Pyk! Oj kurde, Wojda. Pyk, pyk, normalnie i poleciał. O, tam Horus Fruit jedzony był, słuchajcie. Aaa! Jorgi mi na plecy wbił, nie! <laughs> Co za dzban ze mnie! Dobrze, z tego co widzę, drużyna niebieska szybko się teraz transportuje ze swojej wyspy, słuchajcie, i będą szli do środka! Także cóż wam mogę powiedzieć, no będzie to niebezpieczne na pewno. Ja myślę tak, słuchajcie, bo długo przetrwali, nie? Ja myślę tak, trzymajcie chłopaki, to dla was. Ja myślę, że każda drużyna, która teraz przetrwała, każdy gracz po prostu otrzyma ode mnie tutaj dodatkową klatę i mieczyk. To jest Antku. Antku, ja bym cię prosił tutaj zatrzymać się na sekundkę. Dzień dobry tobie. Ty jesteś, kurczę blady, sami. Ty sobie ładnie poradziłeś z drużyną przeciwną, więc proszę cię bardzo. To nie jest faworyzacja mojego teamu czy coś, nie? To jest dla niego z racji, że on sobie poradził i został sam, praktycznie sam, na tą wielką armię drużyny niebieskiej. Póki co z żółtych nie wiem, czy ktokolwiek został. Także polecam wszystkim się transportować z wysp czym prędzej. W ogóle dostałem chyba strzał od kogoś. No i tu mamy Antka, słuchajcie, który sobie, kurczę blade, wrócił na wyspę. Niestety wyspa, słuchajcie, już za chwilę zostanie w pełni zjedzona przez border, więc nasi zawodnicy mają coraz mniej czasu, żeby zebrać się tutaj na środku. No, drużyna niebieska dostała fajną pomoc w postaci tych żelaznych setów i żelaznych mieczy. Myślę, że da im to całkiem, kurczę blade, sporo, bądź co bądź. Mamy jeszcze Dexona, który ostatni idzie z ich wyspy i on wziął ze sobą skrzynię, także tu będzie generowanie itemów na środku. Słuchajcie, tu już finałowa walka, że tak powiem, się rozpoczyna po całości. Mamy Antku, który, kurczę blade, idzie w stronę swoich przeciwników. Ja myślę, że zrobimy im, słuchajcie, ring! Zrobimy cyl, dirt, 15, kurczę blade. Macie tutaj normalnie ciemnicę. Chłopaki, proszę bardzo, ring stworzony. Nawet możecie splifa pograć, że tak powiem tutaj. Omygy, czy to jest zagranie na drzewa? Triplace normalnie, kurczę blade, zrobiony ze strony Antka. Antek pierwszy kill! O, moi drodzy, kurde lebele. Antku tutaj próbuje na ostro drugi kill. Dwóch zawodników pozostało, słuchajcie, przeciwko Antkowi i niestety wygrała drużyna niebieska. I między innymi Dexon, więc gratuluję serdecznie, słuchajcie, zwycięzcom. Wam dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o łapie w górę, subskrypcji na kanale. Do zobaczenia w najbliższym materiale. Cześć!